Skąd to całe zamieszanie z Adrianem Neweyem i dlaczego będzie zarabiał więcej od kierowców Formuły jeden? Ktoś kiedyś napisał, że Newey widzi powietrze i coś w tym jest. Dzięki jego pomysłom projektowym sam Red Bull zdobył siedem tytułów kierowców i sześć konstruktorów. W sumie razem z Williamsem i McLarenem ma na koncie projekty aż trzynastu mistrzowskich samochodów. Tam, gdzie pojawia się Newey, pojawiają się sukcesy. W Astonie Martinie został skuszony nie tylko najnowocześniejszą infrastrukturą, ale także zarobkami na poziomie czterdziestu milionów euro rocznie, co stawia go na równi z najlepszymi kierowcami F jeden. Mało tego, właściciel Astona Martina Lawrence Stroll przedstawił Neweya jako swojego partnera i współudziałowca. Ma być nie tylko konsultantem, ale stworzyć całą strukturę pracy, a do tego przygotować na dwa tysiące dwudziesty szósty rok bolid walczący o zwycięstwa. Gdy właściciel Red Bulla, nieżyjący już Dietrich Mateschitz, zapytał byłego kierowcę Formuły jeden Gerharda Bergera, czy warto zatrudniać Neweya, ten odpowiedział: chcesz mieć dużo pieniędzy na koncie? To go nie zatrudniaj, ale jeśli chcesz wygrywać, musisz go mieć.